Zarzuca też kandydatowi PO na prezydenta Warszawy zażywanie narkotyków. Przyznaje, że sam je brał.
W czym ma pomóc ta informacja?
Rafał Trzaskowski przedstawiał się jako młody profesor, człowiek, nazwijmy to uczciwy, mówiący prawdę, przystojny, on jest niewątpliwie przystojny, taki nazwijmy go teflonowy. I teraz dzisiaj, gdyby ta sprawa obyczajowa nie została przy mnie przytoczona i on kłamie, bo wystarczy przeprowadzić obiektywne badanie obecności narkotyków w jego włosu. Dzisiaj te badania pozwalają z dokładnością co do miesiąca określić, kiedy jaki narkotyk był brany. Tak? To są rzeczy obiektywne. Ja też wystąpię o badanie jego organizmu w postępowaniu cywilnoprawnym. To dzisiaj ten obraz trochę runął.
Czyli panu chodzi o to, żeby runął pozytywny wizerunek Rafała Trzaskowskiego, tak?
Tak, ja jakby mogę odpowiedzialnie powiedzieć, moim celem także jest wyeliminowanie jego życia publicznego, ze względu na to, że on dzisiaj reprezentuje i to jest inny człowiek dzisiaj niż był kiedyś.